Tak samo. Jest w nim dużo ości. Też ten sok jest bardzo pieczący. Soczek na koczek. Soczek z pomidoru. Soczek z pomidora. <coughs> Kurwa, no. Muszę przepić piwem, panowie. Oglądajcie mnie jak najszybciej. Daję do 6. No, taki większy, łagodniejszy. A ta jest duża butelka. O kurwa, znów jakiś amerykański. Dobra, daj mi, kurwa, jeszcze Pieronie pomylony.
No, to sobie ryja obetrzy.
Dobra, mamy tak. Carolina Parker. To co to za Parker? No to co, spróbujemy. Odkręcamy. Teraz. Zobaczymy, co to za smak.
Oj, Multila.
Będzie tak smakować jak zupa pomidorowa na pewno. No, poczekaj, jeszcze tu. No to jest bardzo gęsty. Das. Mamy czwartą pozycję. Próbujemy. Co to da? Picasso. Bardzo smaczne. <clears throat> O kurwa. <clears throat> Co ty kurwa kupujesz? Ale piecze. Chłopie, chcesz mnie udusić? Sylwek, bez kitu. Dobra. Oj mój Boże. Oj. No.
Przepij sobie.
Ja mam. Dziękuję, pij ty. Kwita. Aż mi łzy poszły, kurwa mać. Dobra. Chcesz mnie otruć. Dobra.
Nie, bo kupię ci łeb.
No co, smaczne, pikantne, bardzo fajnie. Proszę nas oglądać w następnych odcinkach. Jeszcze jedna pozycja i przyjedziemy, kiedy to będzie nam się chciało.
A 1 na 10?
No, ja wiem. Dobra, jeden, jedziemy do bólu. 1 na 10. No, 1 na 8. No, no. Kurwa, ciekawe, co to jest. Może jakoś podróba.
Lej po kieliszku, kurwa.
Dobra. To mamy tak.
Oh my god.
Hot, Hans, Magę. No to kurwa jest. Zobaczymy, teraz spróbujemy. Aż mnie boli głowa.
Dajolka.
Madajolka jest. To próbujemy tego.
Ej,
Starczy. A ty tam chuja widzisz. Nic nie widzisz, nie będziesz widział. Spróbujemy to. Ten jest trochę łagodniejszy. Już mi nie piecze tak jak wcześniej. Kurwa.
No bo jest skończ tę rybę.
Już nie dam rady, bo mnie już puchnę. Kurwa, ja nie mogę tyle, no bo to jest pikantne i zaraz mnie rozsadzi. No, 1 na 8. No, powiem szczerze, że była troszkę lepsza niż tamte poprzednie. No teraz się napiję.
Ja to kurwa bierze. To co to za piwo? Jest angielskie, kurwa. No co, teraz tak. Ech. Proszę Państwa, kończymy odcinek pod taką ładną szopką. Zjedliśmy dobre rybki z czterema, z pięcioma pożywkami tego. Bardzo jest pikantne. Zapraszam Was na następny odcinek. Za ile? No tamten połóż.
Ten był dobry, nie?
Przyjdę do alkoholiki. No nie wiem, ten cienki to był taki, bo ile, pięć? Powiem szczerze, że najlepszy to ten był bardzo, ten z czarnym kapslem, bardzo ostry. A ja ostrości to nie lubię. Ten był też taki bardzo dobry, no w sumie dobry, nie dobra, ale był. Ten też był bardzo dobry, ten z tego odcinki. No i wszystko.
A ten?
No to mówiłem, już się kurwa przewróciła. Degustatorem alkoholi. Kurwa, spadła. Ja no ta butelka. I kończymy tę imprezę. Kurwa, no, aż mi do papierami. I jedziemy do kibla. Gdzie to mogę iść do jakiegoś kibla, bo kurwa mnie sraka złapała. Do Chybic.